Laudetur Jezus Chrystus. Po zakończeniu tegorocznej części synodu wiele osób odetchnęło z ulgą. No bo przecież były obawy, że prawda, zostaną zatwierdzone błogosławieństwa, weźmy to słowo w cudzysłów, związków homoseksualnych, że pojawi się diakonat kobiet. Moim zdaniem jest to nieporozumienie. Nie twierdzę, że te kwestie nie są istotne, w żadnym razie, ale czasami jest tak, że takie sprawy ważne pokrywają sprawy jeszcze ważniejsze. Jeżeli chce się stworzyć jedną wielką światową religię, to jedną z podstawowych rzeczy, jakie należy zrobić, jest kompletne rozłożenie Kościoła w wymiarze instytucjonalnym. I synod między innymi do tego służy i moim zdaniem ta część synodu już pokazała, że ten cel właściwie został osiągnięty. Jeżeli wspomnimy na początki protestantyzmu, to co zobaczymy? No otóż takie postaci jak, prawda, Luter, Kalwin, Zwingli, tworzące swoje własne struktury, swoje własne kościoły. Weźmy to słowo w cudzysłów. Potem mijają stulecia i jest coraz więcej tego rodzaju postaci, aż wreszcie mamy protestantyzm jako taki gigantyczny konglomerat różnych, nawet czasami super malutkich wspólnot, tak? Mamy zbory, zborki i zboreczki. I to samo należy zrobić z Kościołem katolickim, tylko robi się to w inny sposób i w znacznie szybszym tempie. To słuchanie i dyskutowanie, które towarzyszy synodowi, właśnie do tego prowadzi. Zwracałam już kiedyś Państwa uwagę, że właściwie od dziesiątek lat w Kościele katolickim bardzo wybiórczo stosuje się prawo kościelne, a w wielu sytuacjach go w ogóle nie przestrzega. I nie ma tu znaczenia, czy mówimy o tym kodeksie jeszcze z roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, tak, czyli przed tą reformą osiemdziesiątego trzeciego roku, którą zrobił Jan Paweł drugi, czy mówimy o okresie po tym. I naprawdę nie chodzi tutaj tylko o takie kwestie, prawda, głośnych skandali, pedofilii i tak dalej. Chodzi także o funkcjonowanie Kościoła na co dzień, o sprawy liturgii, o nauczanie wiary i tym podobne kwestie. W tej chwili mamy drastyczne różnice w praktykowaniu wiary katolickiej, no powiedzmy, czy też jej niepraktykowaniu w wielu diecezjach, w odchodzeniu od nauczania Kościoła, w nauczaniu wprost herezji. W takiej praktyce, no właśnie, w Niemczech mamy już błogosławione związki homoseksualne. Błogosławione to też chyba musimy wziąć w cudzysłów, bo to prawdziwie szatańskie, małpujące liturgię katolicką błogosławieństwo. Ludzie mogą tego nie dostrzegać, że zamierzonym celem jest właśnie to, żeby po prostu w różnych miejscach Kościół katolicki funkcjonował w zupełnie różny sposób, dokładnie tak jak te wszystkie heretyckie, protestanckie grupy.
Tego chcą macherzy światowi i to realizuje podporządkowana im w tej chwili hierarchia katolicka. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.